Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam Was dzisiaj w grze Construction Simulator dwa tysiące piętnaście. E, dzisiaj wykonamy sobie kolejne zlecenie. Mm, będzie to zlecenie Drobne prace ogródkowe, rodzina Kwiatkowskich. Przyjmujemy sobie zlecenko. E, będę się uwijał, bo muszę się szykować, zaraz wychodzę na Sylwestra. Mm, drobne prace ogrodowe, mała koparka, jedź na plac budowy, dobra. Ale to, to jest... Yy, wsiąść... Dobra. Nie wiem, czy mamy najpierw jechać zawieźć tą koparkę, czy najpierw, czy najpierw jechać po materiały, ale pojedziemy najpierw z koparką. No wypierdzielaj, panie. Pojedziemy z koparką sobie na plac budowy, zostawimy koparkę. I wtedy z tego, co tam czytałem, to musimy jechać do tartaku po jakąś tarcicę i modrzew chyba. Daleko nie mamy, tylko tutaj. Dobra, sobie wjedziemy. Nie wiem, czy mogę tak tu wjechać, ale dobra, mniejsza o to. Sobie wjadę tutaj. Dobra. Wystawiamy nasze podjazdy. Najazdy, sorry. Czy jak to tam się mówi? Okej. I zjedziemy sobie koparką na, na dół. Kurde. Nie przestawiłem. A, dobra, nie odbezpieczyłem. Okej, teraz. Dobra. Co my już zjechaliśmy, także teraz e, schowamy nasze najazdy. Nie wiem, co mamy teraz zrobić. Chyba mamy jechać do tego... Do tego tartaku w sumie chyba mamy jechać, nie wiem. Wezmę przyczepkę, zabiorę ją z powrotem na... E, zawiozę przyczepkę z powrotem... Ups, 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 ups. Znowu mana bym skasował. E, zawiozę przyczepkę z powrotem do firmy, żeby nie przeszkadzała później. Gdzieś ją tu postawię, nie wiem. Tu może w sumie stać.
Tą kółeczko, kółeczko, podporę to się tu nazywa. Odczepiamy i dobra, i ciśniemy do tartaku. Już wam pokazuję, gdzie jest tartak. Sam nie wiem. Tu? Jezus Maria, tak daleko? Ze szkółki ogrodniczej, a to? Nie, powiedziałem najpierw do szkółki ogrodniczej. Ona jest tutaj chyba, tak? Dobra. To lecimy najpierw do szkółki ogrodniczej, po to wszystko, co tam jest potrzebne. Do tego tartaku kawałek będziemy mieli, jeśli będziemy musieli przejechać. Musimy przywieźć to, yy, potem chyba kopać. A nawet nie wiem dokładnie. Tu ostatnio tak zapieprzałem, że się wywaliłem. Znowu coś jedzie naprzeciwko. A tym razem nie. Tym... O! Bym znaka jeszcze zahaczył. Tym razem nie przywaliłem. Tutaj to jest to za skrzyżowaniem. Będziemy w szkółce ogrodniczej, załadujemy towar. Nie wiem nawet, co mam tam do końca. Kurde. A ci ludzie wolno w tej grze jeżdżą, naprawdę, mówię wam. Zawsze prawą stroną trzeba ich brać. O, tutaj polem na przykład. Dobra, jesteśmy. O, mój widłak stoi wypożyczony. Dobra. Biegniemy do tej lafiryndy. Mamy kupić trzy sadzonki z sosny. Sadzonka raz, dwa, trzy. Kup. dziesięć tysięcy dostałem, a za co?
User entered your channel.
O kurde. Na T S a ktoś tam wbił. Zapomniałem się wyciszyć.
User disconnected from your channel.
Sorry za to. Zapomniałem się wyciszyć tam.
User disconnected from your channel.
No weź przestań wchodzić. Dobra, załadujemy te trzy... Trzy sadzonki. Mam nadzieję, że to sprawnie pójdzie. Ogólnie to spoko się w tej grze obsługuje widłaka, nie jest jakoś tak bardzo trudno. Najgorzej nauczyć się tę koparkę, bo tam często są jakieś błędy, bugi przy kopaniu. To jest najgorsze. No ja to jestem już normalnie kop... Ja to jestem koparkowy już kurde taki, że ja pierdzielę, u Kazia się uczyłem. A Kazio to mój mistrz koparki. Dobra, drugie. Drugie. I jeszcze będzie jedno. Dobra, położone. Kurde, szybko nam to idzie dzisiaj. Jeszcze jedno.
Dobra, jest. Żeby nie spadło, bo coś słabo tu nabiłem. Dobra, tu położymy je. Jest. Zabezpieczamy. I wsiadamy. Jedziemy. Z powrotem na plac budowy. Do boju. No jedź pan szybciej, ten man już zajechany jest. Trzeba było coś nowego kupić. To jest masakra. To ja się znowu rozpędzę. No ogólnie to wszystkiego dobrego w nowym roku. Już to życzyłem w Let's Play z L S A. Ale chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego, szczęścia, pomyślności, czego tam sobie życzycie. Pewnie gdy to wrzucę, będzie pierwszy styczeń, także mniejszego kaca wam życzę, wam życzę. Chociaż pewnie jak Let's Play będzie już wrzucony, ja pewnie będę zdychał w łóżku. Hm. Także wszystkiego dobrego wam życzę. Dobra, tak trochę zszedłem z tematu mojej budowy. Co tutaj się... Panie, jedź pan. Jedzie jakiś lamazara w lewo, ja jadę. O, pani, gdzie pani się wpieprzasz mi pod koła? Dobra, jesteśmy na miejscu. A co mam teraz zrobić? Miałem to rozładować? Że tutaj? Chyba tak. O, na pewno tutaj. Fajnie. Myślę... O kurde, sorry. Zamana. Kurde, molno. Trochę ciulowo się tutaj ustawiłem. No ale cóż. Wszystko się da.
Burty nie urwałem, także jest w porządeczku. Dobra. Czyli w to samo miejsce muszę jeszcze położyć. Dobra, czyli ciśniemy teraz do tartaku. Tartak. Wiecie co, ja zrobię teraz cięcie i po prostu jak tam dojadę, to, to, to wtedy będziemy tam ładować. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Tutaj jest tartak, jeszcze tutaj w sumie nigdy nie byłem. Także wam też pokażę, jak to... No właśnie, odkryto lokację. Yy... Gdzie tu majster stoi? Tam stoi majster. Dobra. Siema Waldek. Na ile mam kupić tego? Jedna tarcica i pół metr modrzew. Co? A, jedna tarcica i modrzew pół metr osiem. Coś tam. Jedna tarcica. Aha, to dobra. Nie, to jest jedno, po prostu jedno. Yy, ty. A gdzie to leży? Waldek. Tu? A tu! Boże, taki mały. Na pewno tyle miałem tylko wziąć, żeby nie było, żeby musiał dwa razy jechać. Dobra, to weźmiemy jeszcze widłaka. Jak słychać jakąś muzykę, to sorry, ale mój tata już tam bibę robi na dole. Chyba już Sylwestra zaczyna, jest dopiero godzina yy, siedemnasta trzydzieści. A on już robi imprezę. Sorry, że takie lagi, ale no ta, ta gra naprawdę żre tyle procesora, że to jest masakra. Czasami jest po dwadzieścia F P S ów, czasami stałe sześćdziesiąt, a no mówię wam, jak patrzę na miasto, to jest masakra. Kurde, jeszcze mi prawie z wideo spadło. Eee, dobra. A, zabezpieczyć muszę. Eee, dobra, to widzimy się znowu, jak dojadę na miejsce, bo tam naprawdę kawał drogi jest. Okej, jesteśmy już w sumie na miejscu. Okej. Eee, odbezpieczamy ładunek. Bierzemy naszą kopareczkę.
Podczepiamy i kładziemy tutaj, gdzie wszystko.
User entered your channel.
Sorry z tego T S-a, ale naprawdę zapomniałem go wyłączyć. Mogłem go w sumie teraz wyłączyć, ale... No dobra. O, dobra. Skrzynia ładunkowa ze składu budowlanego przywieźć do zaznaczonego obszaru plac budowy. Hmm, czyli...
User entered your channel.
Nie, sorry, ja tego T S-a muszę wyłączyć. Ok, T S jest wyłączony. Hmm, teraz musimy sobie przestawić tylko tego. To przestawić, dobra. Bierzemy ze zajmowaną skrzynią. I skąd? Z pr-, ze składu budowlanego. Ze składu budowlanego na plac budowy, ok. Także raz, dwa będziemy z powrotem, bo plac budowy akurat jest blisko. To, to tylko tutaj za zakrętem, o ile dojadę. U, u, u. Kurde, dobra, jesteśmy. Dobra, biegniemy do Mietka, czy jak on tam się bawi. Do Mietasa. Yy... Sprzęt, skrzynia ładunkowa, kup. Oki, okidoki, okidoki. Teraz bierzemy naszą skrzynię. Kurde, no cofaj się tam, tamtą stronę. Dobra. Bierzemy ją na siebie. Kurde. No nie mogę jechać i tego składać, dobra. To składamy. Jak jest złożone, ciśniemy na plac budowy. O, to także tylko za zakrętem tutaj. Już strzelają petardami, słyszę. Się szybko zabierają. No ja to petard, petard żadnych nie kupuję, tylko wódkę. Nie, nie opłaca się <laughs> petard kupować. Tam może jedną, dwie, żeby tylko dla zasady, a, a tak to się nie opłaca. Jakby mniejszy, to ja... Tato, weź kup, no tato, no proszę. A teraz dla mnie to jest, jakbym miał za swoje pieniądze kupić, to to wydatek tylko jest niepotrzebny. No stój, Andrzej. Kurde, no stój! Aha, bo ja źle podnosiłem, dobra.
Ok, czyli teraz mamy kopać w wyznaczonym miejscu. Czyli bierzemy naszą kopareczkę. Aha, musimy przełączyć. Trochę do dupy postawiliśmy tą skrzynię i w ogóle no, powinniśmy dać radę. E, jeszcze muszę tylko tego... Co to było? Tego muszę przestawić, żeby nie przeszkadzał. Dobra. W ogóle co, co nam zostało jeszcze? Tylko kopanie, czy jak? Nie wiem, dobra. A w miarę idzie. Skopię trochę i wtedy zrobię cięcie, żebyście nie musieli tego wszystkiego oglądać. Jak będę kopał, bo to nie jest zbyt ciekawe. No, idzie wolniej niż w ostatnim zleceniu. To tak mi się wydaje, że z każdego zlecenia na zlecenie to będzie szło ciężej. Ups, no i właśnie takiego czegoś się nie lubię. No, koparka się zbuguje i tyle. I tyle z tego będzie. Dobra, jednak jest się nie zbugowała. O, kurde, mole, to nie tu. Nie widzicie, co się dzieje? Dobra, także ja zrobię cięcie, jak to wykopię, to jestem z powrotem. E, dobra, jestem już w sumie przy samym końcu. Jeszcze jedna łyżka będzie. I to będzie chyba tyle kopania, ale nie wiem, czy jeszcze czasem w jednym miejscu nie będziemy musieli kopać. Oczyść teren budowy, mała koparka. Czyli małą koparką musimy stąd wyjechać. Dobra, do przodu. Kurde. Dobra, wyjeżdżamy. Yy. I przewieźć do... Może lepiej tak zrobimy. Yy. Koparkę tu zostawię tak, niech stoi. Tego lepiej wystawię stąd, bo jeszcze się potem zbuguje. Potem, potem jeszcze coś tu zbuduję i będę miał mana na dachu, to lepiej nie? Lepiej sobie go wystawię poza teren. Pod kościołem, dobra, niech tu stoi. I teraz musimy zabrać tą skrzynię.
Zabierzemy skrzynię. Tutaj chyba ją. Yy, dobra. Zabierzemy sobie skrzynię stąd i musimy ją zawieźć do żwirowni. I nie wiem, czy to będzie koniec, czy nie. Może tak, ale może i nie. Dobra, czyli jedziemy do żwirowni. W lewo. W prawo, ja mam pierwszeństwo, wypierdzielaj. Robisz... No skręcaj, paździoch. Mm. No ogólnie nie wiem, czy dam radę nagrać jakiś odcinek na drugiego stycznia, gdyż już pierwszego stycznia nie wiem, czy będę w stanie. Nie żeby coś, ale możliwe, że będę po prostu zmęczony po Sylwestrze i nie będzie chciał mi się nagrywać, no ale zobaczymy, może akurat nagramy. Jak będzie ekipa jakaś. Bo samemu to tak. Samemu to jedynie konstrukcjona. Kurde, sorry za ten słupek. A nie, nie, nie staranowałem go. No, jak będzie ekipa do nagrywania, to śmiało nagramy pierwszego też. Yy, jakiś, nie wiem, L S-a, jedenastkę pewnie, albo może E T S-a nagram. E T S-a dawno nie było. W ogóle siny jestem, że jedenastka się wam tak spodobała i że chcecie ją oglądać na... O, ale tłuką petardami na dworze. O Jezu. Nieźle, nieźle. Jeśli myślę, to tak się błyska, co to mała światło zapaliła w kuchni, czy co? A to już petardami tłuką. Tam pisało zadanie cztery na pięć, czyli jeszcze jedno będziemy mieli jakieś zadanie. Zobaczymy jakie. Tutaj. Co się stało? Co teraz? dwa iks dań ze szkółki ogrodniczej i przewieź... O Jezu. Czyli... Sorry za to, że będzie może coś hałasować teraz na te petardy. Czyli musimy jechać jeszcze raz do szkółki ogrodniczej. Po jakąś pierdzieloną darń. Na cholerę im ta darń. Jeszcze dwie. No kurde, no co jedziesz jak pa-, patafian jakiś. Do szkółki ogrodniczej, szkółka ogrodnicza. Na pewno dobrze, jadę do tej szkółki. Chyba było tam, gdzie byliśmy wcześniej. No ale dobra. Najwyżej się wrócimy. Bo na mapie pokazuje w ogóle drugą stronę. Ale tłuką. Sąsiad pewnie już nawala.
Tak. Y Nikt tego nie widział. Nikt nic nie słyszał. Jedziemy dalej. Dobra. Teraz do Zośki, czy jak ona tam? Dalej. Raz, dwa. Q. Kurde, mam nadzieję, że to będzie wszystko, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny. No i tak pewnie będzie trwał. Co to w ogóle jest, ja nie mam pojęcia. Możecie mi napisać w komentarzach, co to jest darń. Bo nie, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Dziwne, że tu jest w środku, w środku widłaka jest ciszej niż na zewnątrz. Jak ten widłak i tak nie ma kabiny, to... Znaczy ma kabinę, ale nie wyciszoną. Nie rozumiem. Chyba ma nie wyciszoną. No jasne, że nie ma. Bo niektóre widłaki mają wyciszoną kabinę, na przykład w moich pracy są takie widłaki, które przeważnie zimą też robią. Wszystko, ogrzewanie, klima, w zimę, w lato klima. Kurde, mówię wam, full wypas. Kto by nie chciał takim robić?
It's a race I created in my head, you know, where you can step away
Dobra. Darń wzięta. Ubezpieczamy. I ciśniemy. Oby to było wszystko już, bo naprawdę. Chyba wszystko, chociaż jeszcze może być jedno. Obyśmy nie musieli kopać, bo mi się nie chce. Nie chce mi się za cholerę. No ale jak będzie trzeba, to będzie trzeba, nie? Co zrobić? Nikt za nas tego nie zrobi. siedemnasta czterdzieści pięć. Ja już to chyba nagrywam, kurde. O trzydzieści mu tata robił imprezę na dole i wtedy ja byłem gdzie? W tartaku? No. No z dwadzieścia minut będzie miał ten let's play. No, piętnaście minut już nagrywam od kiedy byłem w tartaku. Od tartaku jechałem, to może jakieś pięć minut odliczyć, dziesięć minut. No to... Najwyżej, nie? Raz się żyje. Tak. Najlepsze przysłowie, jakie może być. Kurde, rzuca tym manem jak... A czerwony, a co się będę. Dobra. Otworzę sobie burty, odbezpieczam, biorę koparkę i jedziemy rozładować. Dobra.
Bierzemy się za rozładowywanie. Jak to miało być? Ach, chuj. A, to ma być otwarte. E, czyli dobra, oczyszczamy teren. Oby to już było wszystko, bo naprawdę masakra. Dobra. Bierzemy tego. I wyjeżdżamy. Błagam, żeby to było wszystko. Przecież odjechałem już. Co, jeszcze dalej mam odjechać? No kurde. Masakracja normalnie. No odjeżdżam i... Aż tu? No i co jest? No to oczyściłem teren. Może tepnę się. Tak. Tym ciężarówkę z platformą też się tepnę. O, super. Jeszcze pójdziemy. Przebiegniemy się zobaczyć, jak to tam wygląda. Chyba tu, nie? No, hajs tu wpada, proszę bardzo, niedługo sobie koparkę nową kupimy. A jak nasza praca wygląda? O kurde, full wypas. Nie wiem, kto ten dom postawił, ale ja tu walnąłem to. Chyba. To. Dobra, mniejsza o to. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Trzymajcie się, cześć.